Czy najbliższy widoczny znak zobowiązuje do jazdy z prędkością do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji zabronione jest wyprzedzanie pojazdu szynowego? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania dróg, na którym pierwszeństwo jest ustalone znakami drogowymi? Odpowiedź nie. Czy skręcając w lewo na tym skrzyżowaniu masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Odpowiedź tak. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd szynowy? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji znak ustąp pierwszeństwa ustawiony przed skrzyżowaniem ma zastosowanie? Odpowiedź nie. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu, który wyjeżdża z pętli? Odpowiedź nie. Czy na tak oznakowanym skrzyżowaniu masz prawo wyprzedzać pojazdy poruszające się innymi pasami? Odpowiedź tak. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem, który jedzie z przeciwnego kierunku i skręca w lewo? Odpowiedź tak. Czy w przedstawionej sytuacji możesz zatrzymać pojazd za znakiem na poboczu? Odpowiedź tak. Czy masz obowiązek każdorazowo zatrzymać pojazd przed wjazdem na takie skrzyżowanie? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji umieszczone po prawej stronie jezdni punktowe elementy odblaskowe barwy białej informują Cię o krawędzi jezdni? Odpowiedź nie. Czy kierując pojazdem masz obowiązek stale zachowywać szczególną ostrożność? Odpowiedź nie. Czy widoczny znak informuje Cię, że wjeżdżasz na drogę jednokierunkową? Odpowiedź nie. Czy zabrania się cofania na drodze jednokierunkowej? Odpowiedź nie. Czy masz obowiązek zatrzymać swój pojazd przed ostatnim wagonem tramwaju?
Odpowiedź nie. Czy zatrzymując pojazd na chodniku, musisz zapewnić pieszym przejście o szerokości co najmniej dwa i pięć dziesiątych metra? Odpowiedź nie. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę lewym pasem ruchu, jeśli prawy pas jest wolny? Odpowiedź tak. Czy w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza wolno ci jechać z włączonymi światłami do jazdy dziennej? Odpowiedź nie. Jak osiągnąć najkrótszą drogę hamowania pojazdem wyposażonym w układ przeciwblokujący A B S? Odpowiedź C. Maksymalnie wciskając pedał hamulca. Jedziesz z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, jaka pozycja początkowa zapewni ci optymalny tor jazdy po zakręcie? Odpowiedź C. Przy prawej krawędzi jezdni. Jak można zminimalizować zagrożenie kierując pojazdem podczas gęstej mgły? Odpowiedź B. Zwiększyć odległość od poprzedzającego pojazdu. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na terytorium Rzeczypospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? Odpowiedź B. Dokument potwierdzający zawarcie umowy obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej posiadacza pojazdu. Jak powinien być ustawiony zagłówek? Odpowiedź A. Tak, aby jego górna część znajdowała się na wysokości czubka głowy. Jakiej wielkości nie ma prawa przekroczyć rzeczywista masa całkowita przyczepy ciągniętej przez samochód osobowy? Odpowiedź B. Rzeczywistej masy całkowitej samochodu. Jak należy postąpić z poszkodowanym w wypadku drogowym, znajdującym się w pojeździe? Odpowiedź B. Należy go ewakuować z pojazdu w przypadku stwierdzenia u niego zatrzymania akcji serca. Jakiej metody hamowania u w przypadku awarii A B S u na śliskiej nawierzchni? Odpowiedź A. Hamowania pulsacyjnego.
Z jaką dopuszczalną prędkością wolno ci się poruszać, kierując samochodem osobowym ciągnącym przyczepę lekką na autostradzie? Odpowiedź A. osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. W jaki sposób powinny być ustawione światła mijania w pojeździe samochodowym? Odpowiedź C. Tak, aby oświetlały drogę asymetrycznie. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach mijania? Odpowiedź C. C. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na terytorium Rzeczypospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? Odpowiedź B. Dowód opłacenia składki za obowiązkowe ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej.